A to wszystko tutaj to jest jedno wielkie, wydawałoby się nie mające końca jezioro. To co najlepsze na drugi dzień, czyli też zupka chińska.
Какую тушенку, блядь?
Jakiś przypał w nocy wyszedł naszą imprezą.
На, типа, это майонез. А у них в итоге ни дошника, нихуя.
I ogólnie jest słabo.
Они подошли, взяли мой дошляк.
A u was сегодня, no, nauka, uczenie zakończyło się?
У нас именно, да.
Aha. Сегодня.
Нас завтра выгоняют отсюда. Представляешь?
Только was?
Меня, Антошу, Андрюшу и Ваньку.
A что вы сделали? Pobuchali.
Пить, да, пить. Пить, спалились и все.
Aha.
Понял?
Надо było siedzieć здесь.
И там пол стены снесли.
Aha, надо było siedzieć здесь, да?
Да.
No da, no mnie już wtedy nie było, bo już.
Да, нормально. Главное, ты как бы наши фотографии можешь выставлять? Ну, в блог. Но видюху... Эй, видюху. Отправляй. Гамны, говно Россия.
A kto to? Komendant?
Это вахта, вахта, вахта.
А, ты, блядь, да,
Wachta?
вахтерша, ну так, комендант, по-вашему комендант.
Короче, выселяют пацанов из общаги.
Dobra, udało mi się ukryć wśród Rosjan <laughs> przed ich wachtą.
Бухали нахуй. Тоже он снимает.
Studenckich przygód ciąg dalszy w akademiku dzień drugi. To jest ruska wódka. Czym się różni od naszej? Może zacznę od tego, że szukałem polskiej wódki w ruskich sklepach.
Раз, два,
Nie znalazłem. W sumie nie dziwota, po co wwozić drewno do lasu. Natomiast oni akcyzę mają na butelce w tym miejscu.
три, четыре,
My natomiast mamy raczej na zakrętce akcyzę. To raz jednego z moich kumpli przeraziło, bo kiedy mu przywiozłem ruską wódkę Putinkę, ona miała taki odkręcany gwint, że się dziubek wysuwał.
шесть, четыре,
I on tak patrzy, a gdzie tu jest akcyza? Gdzie to jest akcyza? Co ten Patryk przywiózł z tej Rosji?
три.
Да хорош трындеть, наливай.
Aha, no tak, mówi, nie wygłupiaj się Polak, tylko nalewaj.
Ты кидай, Леха, самое главное, кидай, кидай.
Кидаю, кидаю. Ну насыпай тогда.
На, насыпай.
4, 5, ага. Че бы тебе тут вжарить-то нахуй? Четверочку, наверное, вот сюда влуплю. Пятачок.
No to...
Пустую бутылку не ставим на стол. Сразу в помойку.
Poniał. A to jest narodowa ruska gra, tak? Nardy. Przecież nie będziemy się wygłupiać, tylko...
Вся хуйня там, нахуй.
Dziab.
Где?
Давай, будь здоров.
O, spasiba. To za tą wyprawę, żeby się udała i żeby krzywda się żadna po drodze nie stała.
Чаепитие. Удобная штука, смотри, нахуй. Сам себе нахуй интервью снимаю.
Wracamy do tradycyjnej ruskiej potrawy, czyli sali. A jeszcze zupa rybna.
Уха.
To też typowe dla Rosji, zupa rybna.
На ложку.
Jaka to ryba?
Там рыба, картошка, сайра.
Jak ta ryba zawod? Jak nazwanie ryby? Sajra. Nie mam pojęcia, co to jest za ryba, ale tam się jakoś sprawdzi później. Na warunki Syberii.
Вот так берешь, вот. Помакал горчица, это горчица. А.
Tak, gorczyca, czyli musztarda. Jak się dowiedziałem, w Rosji wódkę się sypie. Mówi nasypaj.
Холодосе? Холодосе?
No, nasypał. Właśnie mi się przypomniała jedna rzecz, otóż jest taka metoda rosyjska, jak nie ma zapojki, ani nie ma niczego do tego, żeby tam zakuszać, czyli na przykład żarcia.
Че, меня видать-то, не?
Widać, widać. To jest tego typu sytuacja, że właśnie wali się WD, no, dawaj, dawaj.
Угу. Че, опять что ли? Нихуя ты алкаш нахуй.
O, piszą do mnie SMS-y, że można sobie walnąć, a potem zawęszyć rękawem i mówi, można też włosami kolegi sobie zawąchać.
Смотри, мамка заругает. Угу. Короче, это называется, это, как запах бобра.
Zapach bobra.
Но.
Zapachem bobra może sobie przepić.
Не-не-не, неправильно ты чокаешься.
No скажи, как?
Донышком не чокаются, вот так вот чисто. Чик.
No i...
И поперли. Поляк, короче, хуярит по дьяволу нахуй. По беспределу. Не закусывает, занюхивает только волосами. Ну-ну, пошел, пошел. Ага.
Ach.
Чайком лакерни.
No, хорошо.
Все, все, ставь. Лакируй чайком.
No i tak kończą się niezapomniane 3 dni razem z chłopakami. No właśnie skąd? No bo nawet nie wiem skąd. Ostatecznie wyszło na to, że trochę późno wstali i nie bardzo mieli czas, żeby mnie odprawić na wylot ani nigdzie. Przedzieramy się w kierunku Bajkału. Jak widać, Rosjanie stroją drogę. Tutaj jest ona umiarkowanej jakości, ale będzie lepsza. Cel to Studzianka, da? Studzianka, czyli miejscowość na samym południu, na czele jeziora Bajkał. Z Irkucka jest do niej niecałe 100 km, więc mieszkańcy naprawdę mogą sobie pozwolić, że bardzo fajny wypad na weekend. I bardzo ciekawa rzecz, bo pocztówki z Bajkału, które się z reguły przywozi do kraju, są takie pocztówki, no, z jakichś dzikich rejonów, wydawałoby się nie wiadomo jak zapuszczonego jeziora, gdzieś hen, hen daleko od cywilizacji. No nie. Takich miejsc jest naprawdę stosunkowo niewiele.
A to wszystko tutaj to jest jedno wielkie, wydawałoby się nie mające końca jezioro. Okej, pokażemy, jak to wygląda oczywiście. No to hop. Jak widać, stroicielstwo trwa w najlepsze. Natomiast sama droga nad jeziorem Bajkał w kierunku na Ułan-Ude, czyli do stolicy Republiki Buriatii, biegnie na południu Bajkału i jego wschodnim brzegiem, tak jak widać góry. Tam, gdzie góry znikają, tam cały, cały czas biegnie droga. Сколько у вас омул горячий?
Горячий?
Aha.
По 60 рублей.
O, po 60 rubli, okej, to ładnego omula.
Да, свеженький.
Пожалуйста, да, конечно, конечно. Спасибо. Okej, w tym sklepie pani sprzedaje omule, które jak widać trzyma pod kocem. Jeszcze ciepłe, prosto z Bajkału i wędzone tego samego poranka. Jak byłem w sklepie, poprosiłem panią o czarne, o ciemne piwo. Mówi mi, o ciemny to u nas będzie kozel. 70 rubli. No tak średnio, wie pani, no bo po kozła to ja sobie mogę do Harachowa pojechać. Właśnie zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy, a mianowicie kilka noclegów pod dachem oraz fakt wykąpania się w ciepłej wodzie spowodował, że się już odzwyczaiłem od tego, żeby <laughs> obozować w terenie i kąpać się w rzekach, tudzież w Bajkale, tak jak teraz. No i skutek był tego taki, że miałem wątpliwości, czy się zanurzyć. Dlaczego? No bo oczywiście przyzwyczaiłem się do wygody. A kiedy jest problem, żeby się zanurzyć, to po prostu nie ma co nad tym dumać i nie ma co się terroryzować, stresować i zastanawiać, bo to boli najbardziej, tylko trzeba to po prostu zrobić. Więc robimy to w ten sposób. No, to się nazywa nagroda za wytrwałość. Mam suchary. Jeszcze z Bracka. Odetka. Z Bracka też jechały ze mną 2 pomidory i 3 ogórki. Kupienie cebuli to kopiejki. Oj. Tak, to jest to. Jest przepyszny. Przepyszna, wędzona ryba. Miód w gębie. Nagrody za wytrwałość dołącza też piwo. Tri Medvede. Zaraz zabiorę sobie z sobą to coś. Spoko.
Sam sobie zazdroszczę. Nad Bajkałem, z omulem, piwem, no i tutaj jeszcze jakimiś takimi przystawkami. Ja z punktu widzenia Rosjan jestem biedakiem. Znaczy w sumie to jest prawda, bo moje podróże są naprawdę bardzo, bardzo skrajnie niskobudżetowe. Natomiast sami Rosjanie nie rozumieją tego, co robię. No bo jak to? Samochodu sobie nie kupisz, motora sobie nie kupisz, nie pojedziesz. No ja im tłumaczę, że stary, ale to nie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, że jak sobie tak podróżuję, to my sobie teraz rozmawiamy. Ty się dziwisz. Ja się dziwię, że ty się dziwisz. A przy okazji pogadamy o tym, co na Ukrainie. I jeszcze o paru innych ciekawych rzeczach. A ja po takich przejażdżkach liczonych na setki jestem w stanie powiedzieć coś na temat tego narodu, coś więcej na temat tego narodu i mentalności ludzi. No i zaczyna się długa na 200 km z hakiem, jak nie lepiej, trasa wzdłuż Bajkału. Jak widać, pogoda jest przepiękna. Szerokość jeziora to 70 km, czy nawet 80 w najszerszym punkcie. No i wylądowałem nad Bajkałem pośrodku niczego. Dlatego kierowcę poprosiłem o to właśnie, żeby w takim miejscu wyrzucił. Chciałem spać w takim miejscu, gdzie nie będzie oznak cywilizacji. I chyba mi się udało. Ot i Bajkał. To jest straszne, naprawdę. I dłużej się o tym myśli, tym bardziej to boli. Ale bateria pada, film się kończy. To trzeba lecieć. O, jakiś glonojad. O, glonojad. 2, 3. Piwo zabezpieczyłem już na samym początku, kiedy z nim przyszedłem w ten sposób, że jest zakotwiczone. I tak się zastanawiałem, co tu za piwo wziąć, bo rok temu to mi te piwa strasznie spirolem waliły. Teraz w sumie już nie mam porównania za bardzo. Jest mi ciężko określić. Pani proponowała mi takie 1,8, w sumie mogłem je wziąć, bo miała z 18 koni? Nie, 12 koni miała. To nie wiem, ile ma. To niby jest jakiś swój majster. Piwo nad Bajkałem. Ot i okoliczności niczego sobie. To jest już moje drugie pranie. Druga partia. Ło!
Uff. Zakręcamy i ciągniemy i prostujemy. Do rana pewnie wszystko będzie prawie suche. A ja te prawie suche spodnie na siebie założę, żeby je ostatecznie podsuszyć. Będę przez większą część nocy palił ogień w tym kontenerze na szaszłyki, wziętym z ogniska. Mam też zapas drewna na całą noc i nawet więcej. Mam też podpałkę na następny poranek. No i pora zacząć. O, obozowanie. Jest też piwo, którego stało się całkiem sporo jeszcze. Nie wygłupiaj się. No nie wygłupiaj się, że się nie odpalisz. No wiedziałem, że się odpalisz. Tylko podpal korę i już sukces będzie murowany. Uff. No odpalaj się, odpalaj, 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 odpalaj. Kora brzozowa to jest niesamowita sprawa, jak chodzi właśnie o podpałkę, bo raz, łatwo się podpala. Podpala się nawet jak jest mokra. No, może nie wiadomo jak bardzo mokra, ale nawet taka mokrawa. No i git. Na tym będziemy gotować. Jakiś ruski przyszedł i mnie spytał, co ja tu w ogóle robię. Ale sympatyczny był. Także luz. Na kolację ruski makaron z ukraińską rybą. To tak mało poprawnie politycznie dzisiaj. Ciekawe ile widać. Pewnie mniej niż ludzkim okiem. Ale tak wygląda zmierzch nad Bajkałem. Moje obozowisko. Palenisko. I najbliższa okolica. A to ze mną do was z Warszawy jechało.
Это сибирский борщ с говядиной.
Da.